Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Próba mikrofonu. Troszeczkę wietrznie, ale mam nadzieję, że nie będzie przeszkadzało. Dzień dobry, dobry wieczór. Z tej strony Paweł, interameryka kropka com, internetowy przewodnik po Stanach Zjednoczonych. Dziś mojej serii Podróż po amerykańskich osiedlach skuterem elektrycznym, część trzecia. Dzisiaj będziemy zwiedzać amerykańskie osiedla typowo z zewnątrz. Ostatnio mieliście okazję oglądnąć mój odcinek, w którym pokazałem, jak wyglądają nowe mieszkania, które można kupić, które obecnie dostępne są na rynku w Stanach Zjednoczonych. Zrobiłem taki malutki tour. Gdzieś tutaj będzie, chyba będzie w opisie link do tego wszystkiego, żebyście mogli znaleźć mój wcześniejszy odcinek. A dzisiaj, jak sami widzicie, jestem na kolejnym osiedlu, które chciałem Wam pokazać. Jest to w miarę nowe osiedle, wybudowane na przełomie dwa tysiące szesnastego i dwa tysiące siedemnastego roku, także najstarszy dom na tym osiedlu ma cztery lata, najmłodszy około trzech. Na początek zapraszam na tradycyjny już przejazd skuterem przez całe osiedle. Mam nadzieję, że uda mu się, uda mi się również wypuścić tutaj drona, żebyście zobaczyli cały plan zagospodarowania tego osiedla. A za chwileczkę jeszcze kilka szczegółów dotyczących domów, które tutaj są, cen oraz metrażu.
You're looking for someone I can't find him. Maybe we're meant to be a lost cause, but I can see a future that's brighter. Yeah. And if we both are in it, it's up to us. Oh, to make it right, to follow through. It's up to us. I don't know what to do. To make it right, to follow through. It's up to us. So won't you give me your emotions? You've been hiding them for way too long. Don't know what it'll set in motion, but sometimes you've got to risk it all. Just give me your emotions. I don't know if we can take the fall, but still we need to be in motion to see we're Everything starts into nowhere to go. Remember when we used to fly higher?
Panie Pawle, a te czarne budki to jest... To są, moi drodzy, wspólne skrzynki pocztowe. Co pewien czas na tym osiedlu znajdują się takie pokaźnego rozmiaru konstrukcje. Tutaj również można odebrać pocztę, ale również można wysłać tą pocztę. Mamy sekcję, która się nazywa Outgoing Mail. Otwieramy tą drzwiczki na dole, wstawiamy list, zamykamy, przyjeżdża poczta i poczta zabiera nam nasz list lub niewielką paczkę. No dobrze, jestem mniej więcej w połowie osiedla. Jadę dalej. A przy okazji kilka słów o infrastrukturze, jak to się robi w Stanach Zjednoczonych, jak wyglądają tutaj remonty, naprawy. Jak sami widzicie, w Stanach Zjednoczonych wszystkie, dosłownie wszystkie krawężniki we wszystkich stanach są wylewane na miejscu. Są to krawężniki żelbetowe. Widzicie, ile tutaj jest betonu, ale to ma swoje plusy, dlatego że naprawdę to może przetrwać długie, długie lata. Solidna, porządna konstrukcja. Tutaj podjechałem troszeczkę w inne miejsce, aby wam pokazać, jak to wygląda już wszystko zrobione. Yy, dlatego te konstrukcje żelbetowe krawężników wylewane na miejscu mają swoje plusy, dlatego że one mogą idealnie, słuchajcie, dopasować się do mm, konstrukcji drogi, idealnie wpasowują się w otoczenie, we wszelakiego rodzaju e, chodniki, które płynnie przechodzą później w jezdnię. Jak sami widzicie, tutaj e, można bardzo dobrze zobaczyć, jak to wszystko jest robione w praktyce. Mamy deskowanie. Tutaj jest ten krawężnik. Tutaj mamy, mamy równocześnie e, istniejący chodnik, który oczywiście też jest żelbetowy i gdzieś to wszystko ładnie będzie się łączyło z drogą. Mi na przykład bardzo podobają się takie rozwiązania, są bardzo praktyczne. Wszystkie elementy, ciągi komunikacyjne, ścieżki rowerowe, chodniki stają się elementem krajobrazu, dlatego że to wszystko wtapia się w istniejącą infrastrukturę i w istniejący krajobraz.
I'm still walking the same road. Wonder why I am tired alone to reach a goal on the other side. All the bliss of life's counted out. My body's older, but still my heart is beating the same as from the start. There's nothing else for me out there to find, so I keep running 'cause I'll never die, I'll never go under. Beyond the clouds, I'll be remembered for who I was and what I accomplished. This I know. I'll never die, I'll never go under. 'Cause I saw the signs, you see them all over. Saying, don't give in just yet, you're almost there now. Don't give in just yet, you're almost there now.
Jak sami widzicie, w niektórych domach już pojawiają się dekoracje halloweenowe. A tutaj mamy taką dróżkę, która prowadzi na plac zabaw i dzięki temu, że jest właśnie tutaj taki plac zabaw, możemy troszeczkę podglądnąć, jak wyglądają te amerykańskie ogródki. Dobra, ja sobie tutaj zaparkuję skuter i spróbujemy polatać troszeczkę dronem. Jestem ciekawy, czy Was też tak wyczęsło w czasie jazdy jak mnie. Mam nadzieję, że tego nie będzie widać na nagraniu albo uda mi się to jakoś ukryć w czasie montażu. Jak sami widzicie, fajnie wygla- wyglądają te betonowe chodniki, ale łączenia no, nie są zbytnio przyjazne dla takich małych kółeczek skutera, więc słychać te wszystkie bump, bump i stuk, puk. E, Teraz, jak wspomniałem, podjechałem po taki malutki plac zabaw. Dzięki temu będziecie mogli zobaczyć troszeczkę, jak wyglądają ogródki tych domków na tym osiedlu. Niektóre z nich, jak sami widzicie, są ogrodzone, ale większość te domki, które są już tam troszeczkę dalej, oddzielone, nie, ma, nie graniczą jak gdyby z ulicą, one są otwarte.
Mam nadzieję, że uda mi się wypuścić drona i będzie to wszystko zdecydowanie lepiej widać niż przez GoPro. Jest troszeczkę wietrznie, ale co tam. Lecimy. No to dobrze, dron gotowy, więc zobaczcie, jak wygląda rozplanowanie terenu na takim niewielkim osiedlu w Stanach Zjednoczonych. Dron gdzieś tam w górze, jak sami widzicie, mam ostrzeżenie. Uwaga, wieje jak cholera, wracaj jak najszybciej dronem na miejsce startu. Na czerwono, nie wiem, czy to dobrze widać, ale no, muszę wracać. Nie chcę stracić drona, chociaż ma ubezpieczenie. Ależ się rozwiało. Pakuję w takim razie sprzęt, wsiadam na skuter i znikam do domu. Ten wiatr jest troszeczkę taki przenikliwie zimny, a przy okazji jak będę wracał, jeszcze parę słów na temat osiedla.
No to dosyć porządnie mnie dzisiaj wywiało. Dziękuję ślicznie za oglądnięcie tego odcinka. Zapraszam bardzo mocno do subskrypcji tego kanału i do zobaczenia gdzieś na amerykańskich osiedlach. A gdzie jest ten Japończyk na rowerze? Gdzie on mi się schował? Pewnie też go wymroziło, bo widziałem, że jechał w klapkach. <laughs> Ale miał kask, a ja nie miałem. Znaczy miał hełm, a ja nie miałem. No dobrze, wyjeżdżam z tego osiedla. W takim razie jadę szybciutko do domu. Gorąca herbata, jakiś soczek do tego i zabieram się za montaż filmiku, abyście mieli go już gotowego do oglądnięcia w jutrzejszym dniu.